Ja się tutaj bardzo zbulwersowałam, bo głosowanie na mniejsze zło jest zawsze głosowaniem na zło.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że nie ma znaczenia, jak małe jest zło. Jeżeli wybierasz zło, to znaczy, że wprowadzasz je do swojego życia. Ja gdybym był młodym człowiekiem, nieświadomym, nieogarniętym i nie, powiedzmy sobie, zorientowanym, to gdybym miał wybór, czy głosować na Trumpa, czy na pana Bidena i byłbym w momencie, żebym uważał, że mój głos ma jakieś znaczenie, to wtedy prawdopodobnie też bym na tego Trumpa zagłosował. I z tym się zgadzam. Ja te głosy rozumiem. Natomiast chodzi o to, żeby świadomości nabrać, żeby wzrastać i żeby zdać sobie sprawę z tego, że ten głos potrzebny jest tylko i wyłącznie w tym plebiscycie, kiedy się opowiadamy za jednymi albo za drugimi, ale później nie ma już żadnej demokracji.